Witam serdecznie wszystkich hodowców. Dziś w sklepie w Krosinie chcieliśmy Wam zaprezentować zestaw dedykowany na okres pierzenia. Zestaw pierzeniowy na rok 2022 z firmy BACKS. Może na początku skład tego zestawu to jest tutaj tak. Zuch Mauser, kwiat siarczany, balance litrowa butelka, lecytyna 250 ml i fajny bonus gratis glutamin litrowy w cenie 61 zł. Cały ten zestaw zapakujemy też również w taki karton, który się też przyda hodowcom na wysyłkę gołębi.
Cena zestawu?
Cena tego zestawu to jest 219 zł. Też obejmuje zaraz u nas, bo u nas zawsze powyżej 200 to jest wysyłka gratis, także wysyłkę też hodowcy mają gratis. Można nabyć u nas telefonicznie, mogą hodowcy zadzwonić pod numer 531 600 603 lub przez stronę internetową www.dlahodowcow.pl.
Albo też przez Messengera można napisać i również wyślemy to zamówienie, nie?
Tak, również tak, zapraszamy. Dobry lot.